Państwo pytają, samorządowcy odpowiadają. Zaprasza Dariusz Ziemiańczyk.
Mam pytanie do Darek Ziemiańczyk, witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest wójt gminy Godzianów Andrzej Mozga. Witam Pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie wójcie, chciałbym Pana na początku naszej rozmowy zapytać o najważniejszą inwestycję w gminie Godzianów. To jest o przebudowę wodociągu w Godzianowie na ulicach Południowej i Brzozowej. Z tego, co pamiętam, była to no, największa inwestycja, jeżeli chodzi o um, kwotę, jaka była wydatkowana na właśnie to przedsięwzięcie. Czy już została zakończona ta, ta inwestycja? Bo proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, ale to również chyba było połączone z remontem no, z ulic właśnie tych, czyli Południowa i Brzozowa. No więc właśnie, jak wygląda ta kwestia z tymi ulicami w tych dwóch kontekstach?
No mówimy tutaj o inwestycjach zakończonych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I tak, panie redaktorze, ma pan rację, to jedna była z, z droższych inwestycji yy, i czasochłonnych, bo w, w skład tej inwestycji wchodziło przebudowę wodociągu na tych dwóch ulicach, Brzozowej i Południowej, wymiana całkowicie nowej linii z azbestowej na już teraz nowoczesną i tak samo wiązało się to z przebudową tych ulic w sensie naprawy jezdni. Także ta inwestycja pochłonęła czasowo nas tutaj trzy miesiące pracy i, i finansowo też w granicach sześciu milionów ta inwestycja nas kosztowała. Ale mamy teraz przebudowane obydwie ulice, także na parę lat mamy tutaj spokój.
Powiedział Pan sześć milionów. To była inwestycja z jakiegoś programu, to były pieniądze zewnętrzne czy pieniądze gminne?
Nie, to były te inwestycje jeszcze były z Polskiego Ładu, czyli tutaj dofinansowanie było rzędu dziewięćdziesiąt procent, resztę, ten pozostały procent to jest skład naszej gminy, więc tutaj bez takich pieniędzy na pewno byśmy nie mogli zrobić takich inwestycji.
Czyli mieszkańcy tej części Godzianowa po pierwsze mają dobrej jakości wodę i dobrej jakości y, ulice. Panie wójcie, druga inwestycja, właśnie zastanawiam się, jak ująć, ale ujmę to w ten sposób. Równie bardzo ważna, a być może nawet jeszcze ważniejsza. Mam na myśli rozbudowę przedszkola gminnego w Godzianowie. Ta inwestycja chyba miała się zakończyć na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No, dwa miesiące już dwudziestego piątego, dwa tysiące dwudziestego piątego roku za nami. I jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o właśnie rozbudowę przedszkola?
No, przebudowa tego naszego istniejącego przedszkola wiązała się z tym, że rozbudowaliśmy o jeden oddział budynek cały przedszkola i przy okazji tej rozbudowy wyremontowaliśmy część istniejącą. Dla mnie to była też również bardzo ważna inwestycja, bo przedszkole, to stare przedszkole miało już dużo takich problemów, przeciekający dach, cały wodociąg w środku, sieć wodociągowa centralnego ogrzewania, więc wszystko wymagało remontu. Przy okazji rozbudowy udało nam się cały budynek wyremontować. Mamy teraz naprawiony dach, nową instalację C O wodną oraz mamy założoną fotowoltaikę już tutaj z magazynem energii, więc to przedszkole naprawdę wygląda teraz bardzo estetycznie. Myślę, że w związku z naborem od pierwszego marca, który ruszy teraz do przedszkola, będziemy mogli w stu procentach zapełnić dziećmi, chociaż w tych czasach, co liczba dzieci maleje, jak to widzimy wszędzie, myślę, że u nas uda nam się tutaj te sto procent zapewnić dzieciom miejsca w przedszkolu.
No więc właśnie, jak wygląda ta kwestia? Ile dzieci chodziło do przedszkola przed rozbudową, a ile teraz będzie mogło chodzić?
Wszystkie dzieci do tej pory to było sto, sto dzieci. Teraz o jeden oddział przybył, więc możemy sto dwadzieścia pięć dzieci przyjąć do naszego przedszkola.
Rusza od pierwszego marca, tak jak pan powiedział, rekrutacja, czyli jak pan myśli, kiedy no, będą do tego przedszkola rozbudowanego mogły chodzić dzieci, no, te, które pierwszy raz do niego pójdą?
No, rekrutacja wiąże się z tym, że no, dzieci przyjdą od, od nowego roku szkolnego. Więc tutaj mamy czas, będziemy widzieli, ile będzie dzieci i możemy to wszystko tak przygotować, żeby już z pierwszego września ruszył pełny, pełny oddział już przedszkolny.
Następna kwestia. Przejeżdżając drogą wojewódzką jeszcze jakieś, powiedzmy, pół roku temu, no i wcześniej, ale mówię tak pół roku temu to na pewno, w miejscowości Byczki remiza, którą się mijało, no była, no tak ujmę to, panie wójcie, antyreklamą, powiedzmy, albo może nie reklamą, ile antywizytówką gminy. No teraz to się radykalnie zmieniło. Teraz to bez wątpienia jest wizytówka gminy Godzianów, miejscowości Byczki. No zupełnie inaczej ta strażnica O S P wygląda. Aż miło na nią popatrzeć. Udało się no, zmienić ten wizerunek, to oblicze.
Panie redaktorze, ja pamiętam, jak pół roku temu pan mnie się pytał, co, co ja zamierzam z tym budynkiem zrobić, bo straszy. No i tak dzięki tutaj uprzejmości Rady Gminy podjęliśmy decyzję, że wyremontujemy to, w, bo ten budynek to nie tylko remiza strażacka, to budynek służy całej miejscowości, więc taka świetlica wiejska. I postanowiliśmy tą świetlicę wyremontować. Wymieniliśmy dach, wymieniliśmy tutaj, dociepliliśmy ściany. Budynek, jak pan sam powiedział, wygląda teraz całkiem inaczej.
Ja oczywiście nie byłem w środku, ale na zewnątrz, no to jest zupełnie w ogóle, no po prostu y, y, szukam odpowiedniego porównania i nawet nie mogę, albo nawet nie chcę porównywać, bo y, dokonywać takich porównań, bo to nie wiem, y, rzeczywiście diametralna różnica.
No, budynek z zewnątrz wygląda naprawdę estetycznie i pozwolę sobie tutaj za-, zareklamować właśnie tą świetlicę, bo w środku też jest świetlica wyremontowana.
A w środku?
To czyniliśmy przez lata poprzedniej tamtej kadencji mojej stopniowo co roku z, ze środków Funduszu Sołeckiego. Tutaj też duży wkład jest samych strażaków i Koła Gospodyń Wiejskiego w Byczkach. Oni tam sobie wyremontowali właśnie ze środków, które koła gospodyń otrzymują z Agencji Restrukturyzacji Rolnictwa. Tak samo i, i tutaj z Funduszu Sołeckich wyremontowali sobie kuchnię. Jest teraz nowoczesna kuchnia na dole. Praktycznie mają możliwości i, i mają wyremontowaną górę, gdzie też jest kuchnia i na dole mają piękną salę teraz naprawdę, dużą i, i piękną kuchnię, więc tutaj zareklamuję, to pozwolę sobie, żeby ktoś, kto będzie chciał skorzystać z usług tej sali, to zapraszam do kontaktu ze strażą, z Kołem Gospodyń Wiejskich w Byczkach.
Rozumiem. A w takim razie jak inne strażnice w gminie Godzianów też będą przechodziły taki radykalny lifting?
Na naszym terenie naszej gminy jest sześć takich obiektów i co roku staramy się poprawić wygląd jednej. Ja sobie w kampanii wyborczej obiecałem, że wszystkie te strażnice stopniowo wyremontujemy i zostały nam tak praktycznie tylko dwie, dwie takie strażnice. To już jako świetlice wiejskie też to traktuję jako świetlice wiejskie i tutaj, żebym mógł to zrobić w ogóle ze środków tutaj budżetu gminy, to tylko i wyłącznie jako świetlice wiejskie, więc tutaj w porozumieniu <clears throat> ze strażakami tworzymy, tworzymy tutaj te budynki, przekształcamy na świetlice. No, no jest wiadomo, że służą też strażakom i wszystkim mieszkańcom danej wsi. W tym roku podjęliśmy, że będziemy remontować świetlicę wiejską w Zapadach, a w kolejnym roku jeszcze zostanie nam Kawęczyn i to będą już wszystkie obiekty wyremontowane.
Panie wójcie, i na koniec naszej rozmowy. Na początku pytałem o mm, najważniejszą inwestycję, czy została zakończona z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. To na koniec naszej rozmowy zapytam o najważniejszą inwestycję w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Jakaż to?
Na chwilę obecną mogę powiedzieć to, co mamy zaplanowane w budżecie, to jest przebudowa wodociągu na ulicy Tadeusza Kościuszki w Godzianowie. Ten wodociąg jest stary, z lat sześćdziesiątych, więc jeszcze są rury azbestowe. Chcemy ten wodociąg wydłużyć do miejscowości Zapady i chcemy połączyć właśnie z wodociągiem w Zapadach. No, koszt, koszt takiej inwestycji to opiewa na, w granicach dwóch milionów złotych. Mamy też również takie mniejsze inwestycje związane z wodociągiem, ale to jest już miejscowość Lnisno, tam też jest problematyczny ten istniejący wodociąg. Ciągłe awarie powodują to, że będziemy teraz też w tym roku starali się ten wodociąg wymienić.
Czyli bez dwóch zdań można powiedzieć, że priorytetem, jeżeli chodzi o inwestycje w gminie Godzianów, są wodociągi i, tu już można użyć czasu przeszłego, i było przedszkole, ale wodociągi, czyli poprawa jakości wody, no to jest to, wydaje się, panie wójcie, pana i rady, no, priorytet. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Moim i państwa gościem był Andrzej Mozga, wójt gminy Godzianów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu za uwagę.